Witajcie moi widzowie, wracamy do naszej gry. Tu nam się zrobił schemacik. Cóż tam mamy ciekawego? Wow, całą masę dobrych rzeczy. Widzę nowe bronie, widzę nowy chyba są, czyli będziemy mogli lepsze przedmioty kopać. To jest dobra rzecz. O proszę, jeszcze jakiś nowy schemat. Glorb. Co to jest glorb? 5% szansy, że damy trutkę na przeciwnika i 5% rezistów. W sumie słabe. Mamy nową piłę, o której mówiłem, ale potrzebujemy jakiś water balloon. <laughs> To tego jeszcze nie widziałem w grze, więc na razie nie możemy tego zrobić. Mamy ten wiatraczek. Zróbmy ten wiatraczek. Mamy bronię. To póki pamiętamy, to jeden zrobimy, bo to się do tego nam później przyda. O. I może spróbujemy wykrafcić nową broń. Dobra, zobaczymy tam przy okazji, czy może już wyrosły w powaapol te rzeczy. To byśmy pola sobie z powrotem tutaj przenieśli. Generalnie zauważyłem, że mam chyba za głośno efekty. Jakbym sobie dał na 20%. O, może będzie trochę przyjemniej się oglądało. Dobra, wyrosły, bo widać, że gadać już z nami. Nowy quest. Zabieramy naszą ziemię. Bo o ziemię to ciężko w tym kraju. Marlaapol. Dobra. Powoli tam będę się udawał do tego marlaapol, ale to może za chwileczkę, jak zobaczymy tą nową broń. Bo może w marlaapol będzie jakaś walka, więc warto byłoby. Poszerzymy sobie chałupę trochę. No i trochę tak dziadowsko to wygląda na razie. Nie mam czasu na zmiany. Tam co mamy? Kwiata. Dobra. Teraz ziemia.
No i elegancko. Mamy ten kwiatek, mamy tą rzecz i mamy... Wow! Fioletowa! No to będziemy teraz... O jest! Ale będziemy teraz młócić. Nie dość, że critical 17%, to jeszcze szansa na zamrożenie prawie 20%. No i dobrze, opłacało się wrócić do miasta. 136 na sekundę. Okej, jak my stoimy z questami? Mamy 4. Dobra, chyba najbliższy mamy. Tu mamy jakieś 2. Mamy chyba teleport. To tutaj podejdziemy. Właśnie to jest ten problem, że nie widać, kurde, który jest tym questem głównym, który nas pcha dalej. No ale trudno. Będziemy robić wszystko po kolei. O, ładnie się teraz bije. Widzę, że obok jest jakiś przeciwnik na czerwono. To chyba jakiś questowy jest. Explo... coś tam. Tak, jest. Dobra. To go walimy na bułę. Może po... Coś nam tutaj tłumaczy. A, dostaliśmy schemat na łóżko, żebyśmy mogli przyspieszać czas w grze. Jak jest dzień, to żebyśmy mogli noc robić. Bardzo dobra rzecz. Poleciała esencja. Quest mamy zaliczony, a kolejny mamy tutaj. No to widzimy się na miejscu. Kolejny schemat poleciał z kamienia. Stuffed Gutterfly. Także do postawienia taki robaczek. Coś tak patrzę na to zamrożenie, ale nie widzę, żeby jakoś szczególnie zamrażało tych przeciwników. Mamy niby 20% szansy, ale efektów nie widać. Dobra. Biegnę dalej. Jesteśmy już tutaj. Także zaraz coś powinniśmy znaleźć. Okej, znalazłem to miejsce do questa. Musimy tego bombita zabić. Tutaj mamy ten quest, jakbyście chcieli zobaczyć. Mamy zebrać te roślinki, tylko że ten bulga jest problemem, musimy go pokonać. Tylko że nam się przyczepił ten ziomeczek zielony i on trochę problematyczny jest. Chciałbym się go trochę pozbyć, żeby do nas już nie podchodził, ale nie wiem, czy mi się to uda. W każdym bądź razie... Wow, jak to szybko teraz idzie. Jak to teraz się przyjemnie zabija. Dobra, zbieramy te rośliny, o które nas prosił. Znowu ten zielony.
No, trochę zejdzie. Dobra, zabiję go i wracam. No i się w sumie pacało, mam jakiś nowy schemat. Lock 3 Seabot. No, jakaś bomba. Dobra, mapkę mamy wyczyszczoną. Tutaj mamy tego Explordusa. Tu mamy to laboratorium. To do tego laboratorium się przejdę, wracamy, jak będę na miejscu. Dotarliśmy. Dostał w łeb. Obudź się. Otrzymaliśmy BLO-PIPE. I mamy dostęp do tej skrzynki, a w skrzynce esencje i jakieś bomby. Dobra, wróćmy do miasta, bo a propos tych esencji, to mi się przypomniało, że my mamy do zrobienia nowego towarzysza. Gdzie on tutaj był? Tu jest. Niech tam się robi. Tutaj coś mamy nowego. To jest ta statuetka. To jest ta bomba. W sumie łatwe składniki ma. Tutaj co? Też zrobimy. 2,5 minuty czekania. Tutaj mamy jeszcze 5 minut. To w tym czasie zrobimy sobie jakiegoś questa. Do tego marlaapol pójdziemy. Jesteśmy już w marlaapol, ale tutaj dosyć fajna impreza jest z potworami. Nie wiem, czy jacyś strażnicy, ale najprawdopodobniej tak. Okej, dobra. Zostali pokonani. Mamy tutaj questa. I otrzymaliśmy chitynową podłogę. Nic szczególnego. Tutaj mamy w grze, tak jak się kliknie tą encyklopedię, tu mamy data, to mamy tutaj na górze ile już recept poznaliśmy. Mamy 88 poznanych recept z 577, także jeszcze długa droga przed nami. Niecałe 3 godziny w grze spędzone. Ile żeśmy się tam najedli rzeczy, co zniszczyliśmy, ilu przeciwników zabiliśmy i ile zniszczyliśmy surowców. Zobaczcie, 1233. Możemy potem sprawdzać, ile czasu po godzinach <laughs> gram, a ile jest tak naprawdę sobie na nagraniu. Dobra, idziemy oddać questa. O! Gdzie to się podziało? Przeniósł się tam? A czy ja mogę zabrać całą resztę? Ła, to nie moje. Nic nie mogę na pewno przyjanuszyć, szkoda.
Pobudował tu się? Nie, nie pobudował się. Dostał w łeb. Co jest, kurna? Co jest? Dobra. Sklepałem go po dupsku. Tu mamy jakiś labirynt najbliższy. Tu mamy jakiś jeszcze Remels questik. A tutaj coś zrobiliśmy, zobaczmy. Postawimy ten inkubator, on tam trwa 15 minut. Więc w kolejnym odcinku będziemy już mieli nowego zwierzaka. Tutaj nadal nie mamy tych balonów z wodą. Mamy nową broń. BLO-PIPE. Dobra. A tutaj mamy tego zwierzaka. Postawimy sobie jajo. Spróbujemy, jak działa ten BLO-PIPE i się będziemy żegnać. Jakiś przeciwnik nam jest potrzebny. O, sprawdźmy na nim. Szczerze? Za 6 zaatakowałem? Także tego. Jeśli wam się podoba, zostańcie ze mną w kolejnych odcinkach. Będziemy odkrywali dalsze losy tej planety i naszej Flux. Pozdrawiam was serdecznie, do usłyszenia, no i cześć.